Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj niby karpatka na krakersach, czyli szybkie i banalnie proste ciasto bez pieczenia. Bardzo dawno jej nie robiłam, bo już dość rzadko sięgam po takie ciasta, ale spodziewam się gości, którzy bardzo je lubią i sobie ją zamówili. Więc i my się skusimy, bo przecież nie będą jeść jej sami. To przepis jeszcze z babcinego zeszytu, więc sentymentalny, ale warto mieć go w zanadrzu, jeśli jadacie klasyczne ciasta, bo jest rzeczywiście sprawne do przygotowania. Smakuje też nieźle, słodki krem budyniowy i słonawe krakersy tworzą zgrane zestawienie, a wytrawna czekoladowa polewa cudownie podbija ich smak. To co? Jeśli brzmi dobrze, to zaczynamy. Zapraszam do filmu, a przepis pisany i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zaczynam od kremu budyniowego, czyli najpierw gotuję gęsty budyń. Odmierzam 500 ml mleka i z tej ilości odlewam pół szklanki, resztę wlewam do zwilżonego wodą garnka. I jak zawsze, można zrobić budyń domowy na bazie mąki ziemniaczanej i jajek na przykład. I w sumie wiecie, że często tak robię, co można podejrzeć w innych przepisach, ale ponieważ to ma być szybkie ciasto, to skorzystam z budyniu w paczce i biorę waniliowy bez cukru. Ten budyń do kremu ma być gęstszy niż klasyczny, więc na moją ilość mleka biorę dwa opakowania i proszek z obu wsypuję do mleka w szklance. Starannie mieszam i odstawiam na bok. Mleko w garnku zagotowuję często mieszając. Kiedy jest już gorące, słodzę do smaku. Ja zwykle daję tu 1/3 szklanki domowego cukru waniliowego. Jeśli nie macie, zwykły cukier i na przykład ekstrakt waniliowy. Mieszam, rozpuszczając cukier w gorącym mleku. I kiedy mleko zaczyna się już gotować, wlewam rozrobiony wcześniej budyń. Cały czas mieszając, czekam, aż zgęstnieje i zacznie się gotować. Ten budyń będzie bardzo gęsty, bo dałam o połowę mniej mleka niż wymaga instrukcja na opakowaniu i taki właśnie ma być. Mieszam zatem, żeby się nie przypalił. I jak tylko pojawią się bąble od zagotowania, to wyłączam grzanie i odstawiam go do ostudzenia. Aby przyspieszyć studzenie przy obecnych temperaturach można na przykład wystawić garnek na balkon lub za okno, lub jeśli na zewnątrz jest już cieplej, to na przykład wstawić garnek do większego naczynia z zimną wodą. No i niech sobie stygnie, a ja w tym czasie przygotuję blachę i krakersy. Biorę blaszkę o wymiarach 22 na 22 cm. Można wziąć inną, zbliżoną rozmiarowo. Na dnie blachy wykładam warstwę krakersów, zwykłe solone krakersy. Zazwyczaj biorę takie ciut grubsze, niestety w sklepie ich akurat nie było, więc wzięłam takie, jakie były. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Układam równo jeden przy drugim. Jeśli trzeba, luki uzupełniam dokrojonym pod rozmiar krakersem. No i mój spód gotowy, odstawiam na bok. Kiedy budyń przestygnie, biorę 200 g miękkiego masła, odkrawam jakieś 30 g, mniej więcej 3 łyżki powiedzmy, odstawiam na bok do polewy, a resztę masła przekładam do misy miksera i miksuję na puszysto. I kiedy to się stanie, to kontynuuję miksowanie, dodając stopniowo zimny budyń. Ja dokładam po jednej łyżce i czekam, aż połączy się z masłem. Wtedy dodaję kolejną łyżkę i powtarzam, aż w misie znajdzie się cały budyń. Trochę ciężko mi się nakłada jedną ręką, ale mam nadzieję, że to widać.
Dobra, i tu już krem gotowy. Miksowałam go jeszcze jakąś dobrą minutę po dodaniu ostatniej porcji budyniu, dzięki czemu jest lekki i puszysty. Taką ma konsystencję. Mieszam starannie od dna i gotowy. Nakładam na krakersy. Sięgam po blaszkę i przekładam tu mniej więcej 2/3 masy budyniowej. Resztę zostawię na górę. Starannie wyrównuję, równo rozprowadzając i przykrywam pozostałymi krakersami, stosując dokładnie tę samą zasadę. Jeden przy drugim, a ewentualne luki uzupełniam dokrojonym pod rozmiar krakersem. Gotowe? Ja jeszcze lekko dociskam łopatką i na te krakersy wykładam pozostałą 1/3 masy budyniowej, rozprowadzając tak z grubsza, ale ja lubię tak niezbyt starannie. Coś takiego? Można też zrobić takie większe górki, stożki. U mnie tak. Odstawiam na bok. Teraz wytrawna polewa kakaowa. Wytrawna, bo kontrastowo bez cukru i ona ma złamać słodycz budyniowego kremu. Do zwilżonego wodą garnuszka lub na małą patelnię wkładam odłożone wcześniej masło. Dodaję jedną czubatą łyżkę ciemnego, mocnego kakao i jedną łyżkę wody. Podgrzewam, rozpuszczając na bazę polewy i tę polewę już kiedyś nagrywałam, tyle że z cukrem, ale zasada jest dokładnie taka sama. Na sam koniec, kiedy masło się stopi, a składniki połączą, dodaję jedną, dwie łyżki kwaśnej śmietany. To ważne i nie pomijam jej, bo to ona właśnie zawiąże polewę, czyniąc ją piękną i aksamitną, co widać właśnie przed okiem kamery. Starannie mieszam, rozprowadzając wszystkie składniki równomiernie i polewa jest piękna, aksamitna i gładziutka. I tak przygotowaną polewą polewam strużynami ciasto od góry. Sposób dekorowania dowolny. U mnie samo polewanie się akurat nie nagrało, a szkoda, bo wyglądało bardzo apetycznie. Ale tu po udekorowaniu wygląda tak i można to teraz zostawić w ten sposób lub patyczkiem albo wykałaczką pociągnąć te strużyny, lekko mieszając je z niezastygniętym jeszcze kremem. Ja właśnie dziś zastosuję ten wariant. I ciasto prezentuje się tak. Teraz należy je wstawić do lodówki do schłodzenia, żeby raz schłodziło się, a dwa, krakersy przeszły smakiem kremu i złapały lekką wilgoć, dzięki czemu ciasto będzie przyjemniejsze do jedzenia. Zatem przykrywam i wstawiam do lodówki do schłodzenia, najlepiej na noc. Po nocy w lodówce wygląda tak, można kroić i podawać. U mnie kostka, czyli kroję ciasto 4x4, uzyskując 16 równych kawałków. I obwodzę jeszcze nożem wzdłuż brzegów blaszki, żeby łatwiej dały się te kawałki za chwilę wyjmować. Najtrudniej rzecz jasna wyjąć pierwszy kawałek. Ja korzystam z widelca, wsuwam go wzdłuż rantu blachy pod ciasto i wyjmuję. I powtarzam z kolejnymi. Tak wygląda ciasto w przekroju i jest absolutnie gotowe do podawania. Zatem tu na talerzu, tu na talerzykach, cieszy oczy i podniebienia. No to kosztujemy. Kroi się bardzo ładnie, jak widzicie. Krakersy nie są twarde i dobrze trzymają się z kremem.
Pyszne. Słodki krem budyniowy i słonawe krakersy tworzą naprawdę udane zestawienie, a wytrawna czekoladowa polewa cudownie podbija deserową nutę. Z uwag praktycznych ja lubię wyjąć to ciasto dobrych kilkanaście minut przed podaniem, żeby krem nie był tak lodówkowo sztywny i zimny. No i jeśli zostanie, to przechowuję w lodówce pod przykryciem. I to chyba wszystko w temacie. Mam nadzieję, że przepis się przyda i zechcesz z niego skorzystać. Przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie.tv. Link jak zawsze w informacjach pod filmem. Wystarczy tylko kliknąć i patrzysz na przepis. Serdecznie zapraszam. Jeśli lubisz ciasta bez pieczenia, to zerknij też koniecznie na sernik gotowany, który nagrywałam niedawno. Jest prosty, pyszny i zbiera dużo pozytywnych komentarzy, więc myślę, że może przypaść Ci do gustu. A więcej przepisów podlinkuję jak zawsze w opisie pod filmem. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o zasubskrybowaniu kanału, jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem. Subskrybując, wciśnij od razu dzwoneczek po bezpłatne powiadomienia o nowych odcinkach, które mamy tu co tydzień. A subskrybującym, jak zawsze w tym miejscu wysyłam przepiękny uśmiech, dziękując za subskrypcję i okazane wsparcie. Przepysznych pseudokarpatek Wam życzę, smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!